Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w wyzwaniu rozbitków, moi drodzy. Zaczynam tam, gdzie ostatnio zakończyliśmy i we wtorek będziemy mogli sobie wziąć sztalugę i będziemy się szkolić tutaj z malowania. E, także tak, także tak, ja się bardzo cieszę.
Bina Garza.
<laughs> Bardzo się cieszę z tego powodu, bo idzie to wyzwanie do przodu. Myślę, że już w następnym, a jeżeli nie w następnym odcinku, to jeszcze w następnym przywitamy sobie tutaj e, nowych rozbitków. E, tak mi się wydaje, że to już e, do tego dojdzie. Po prostu do tego dojdzie. Tak mi się wydaje. Dobra. No i co? No i ogarniaj sobie tą charyzmę, chociaż w zasadzie ty jeszcze musisz tą charyzmę, mamy na trzecim poziomie. E, także to jest mega, mega naprawdę na plus, że już mamy to tak ogarnięte. No maluj, maluj. <laughs> Maluj, maluj, maluj.
Ranga Yaka Bibi.
Tak będziemy mówić. Już niedługo. Dobra. E, jak tutaj sytuacja?
Shaw.
To ogólnie jesteś naprawdę ogarnięta. Charyzmę mamy na czwartym poziomie.
Shiva Ripple.
E, dobrze, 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 dobrze.
Borg.
I tak, jak tutaj mamy te umiejętności?
Domsabuna. Herbs. Aga Aga.
Mamy charyzmę, gotowanie na szóstym. E, ogrodnictwo na ósmym.
Maline Reginu.
Dobra, to ogrodnictwo by trzeba było tutaj sobie. Mów do rośliny, chodź. Mów dużo do rośliny. Moja droga, chodź tu. Mów jak najwięcej.
Renia. Nisa.
Tak się zastanawiam, tak się cały czas zastanawiam, czy czasem byśmy już sobie tutaj domku po prostu nie zaczęli tworzyć, wiecie co? Mm. Dobra, zróbmy sobie tak, B B move objects on. E, tak, żeby ona już sobie tutaj miała coś więcej. No i tak, weźmy sobie ściany, tylko tak, teraz jak to to... Będziemy musieli to jakoś sobie tutaj poukładać, wiecie? E, w sensie takim... Tak mniej więcej, nie mniej więcej. E, no bo... Niech ona sobie ma te rzeczy, nie? Te wszystkie tutaj. Niech ona sobie to ma. To weźmiemy do domu. Mamy ile? dwadzieścia tysięcy. No, to możesz mieć tu. To weźmiemy sobie do domu. Na szczęście możemy sobie, wiecie, mm, tutaj manewrować tymi rzeczami. Oczywiście, że tak. To weźmiemy do domu, to do domu, to do domu. To do domu, dobra. Drzewko możemy sobie dać tu. No i okej. I mamy tutaj takie pole do popisu. Mm.
To nie będzie duży domek. To też nie ma się co, o, wiecie, oszukiwać. Bo to nie będzie duży domek. Możemy gdzieś tutaj wrzucić, okej. Mhm. Okej, dobra, dobra, dobra. Ale mam nadzieję, że będzie taki, wiecie, ładny ogólnie, nie? Weźmy sobie to podnieśmy. Dawno nie miałam takich podnoszonych, podniesionych domów. Yy, naprawdę nie miałam. Długo, bardzo długo. Okej, to byśmy mogli w porządku zrobić. <laughs> W porządku zrobić. Yy, I tak, tutaj będziemy mieli, nie wiem, przyjmujemy łazienkę, taka mini kuchnia zamknięta, czy tam otwartą zrobimy, zobaczymy. Yy, tutaj by wypadało też mieć yy, cofnij. Ewentualnie może w ten sposób, nie? Kuchnia, taki a la salon, w sensie jadalnia, tutaj łazieneczka. Łazieneczka. Mm. Tutaj może być taki ala przedpokój, nie? I tu byśmy zrobili sypialnię. No, troszeczkę większa by się przydała ta sypialnia ogólnie. To byśmy tu powiększyli, o, w ten sposób. No i wiecie, no będzie miała skromnie, na pewno będzie miała skromnie, e, bo to nie będzie jakiś właśnie duży domek. Oczywiście możemy zrobić z piętrem, czemu nie? Możemy zrobić z piętrem i oczywiście tutaj musimy mieć jakieś schody drewniane. E, także weźmy sobie te schodki i na przykład zrobimy sobie w ten e, sposób. I gdzie byśmy sobie je zamieścili? Nawet tutaj, nie? Tutaj będzie wejście, ten, okej, dobra. To w zasadzie byśmy mogli... Nie, dobra. Tak, zrobimy tak, jak jest, okej, dobra, w porządku. E, I tak, i tutaj ja bym chciała... Bo, kurczę, no tutaj się zastanawiam nad takim balkonikiem. E, no właśnie, taki ala tarasik, żeby był, czyli te schody byś musiała gdzieś indziej dać. Ewentualnie tutaj ten taki mini tarasik, a tutaj cała reszta. No wiecie, ale to na razie to jest takie, wiecie, mega mocno poglądowe. Ewentualnie tutaj byśmy mogli zrobić sypialnię, żeby miała taką naprawdę fajną e, sypialnię.
Pewnie tutaj jakaś łazieneczka większa, czy tam o, w ten sposób. Tu byśmy mogli zrobić taki ala salon na piętrze, czy no, cokolwiek, nie? Dobra, no i takie rozmieszczenie by to było. Czyli co, tutaj byśmy, albo tutaj byśmy zrobili salon na takim podniesieniu. Dawno nie używałam tego. Co nie? Można by, można by coś takiego zrobić. Okej. No. No tutaj kuchnia, łazienka, jadalnia, salon, no i u góry e, sypialnia, nawet tutaj by mogła być. Tutaj coś tam zrobimy sobie innego. Mm, na przykład e, na te rzeczy, jakieś tam pierdołki. Dobra, chodźmy do y, drzwi. Drzwi też oczywiście muszą być drewniane. Także tak, weźmy sobie takie, myślę, drzwi do łazienki. Myślę, że tutaj, no chyba tak, tak byśmy sobie zamieścili. Tutaj do łazienki, tutaj do łazienki, czy tam pralni, no zwał jak zwał. Okej, i tak mam nadzieję, że właśnie zrobię troszeczkę inaczej ten domek niż zwykle. No ma być taki, wiecie, z drewna. Wszystko ma być z drewna stricte. E, oświetlenie, także weźmy sobie oświetlenie na razie te mm, spotki, no bo one najwięcej tutaj światła tak naprawdę dają, a to mi się przyda. To mi się przyda. I jeszcze wypadałoby teraz okna, zanim w ogóle cokolwiek będziemy ogarniać, to te okna by się przydało dać. Mm. Dobra, także chodźmy sobie jeszcze tutaj na te schody, popatrzmy, ale raczej weźmiemy te same. Chociaż też są chyba, tak, z, z, tak, drewniane są. Więc tu by można było je zamieścić, ale one raczej bardziej do domu by pasowały. A tutaj mimo wszystko te sulańskie. Gdyby można było takie wejście zrobić, nie? Bokiem. Tutaj możemy taką klitkę. O. Coś takiego tutaj, jakiego kwiatka wstawić czy coś, nie? Czy jakąś szafkę taką wnękową, małą. Też by można było i wtedy... Tak, tutaj jakiego kwiatuszka postawić, a drzwi tutaj z tej strony. Dobra, chodźmy tutaj. E, tak, tutaj byśmy sobie dali na dwa, tutaj byśmy sobie dali na jeden, żeby to jakoś tak fajniej wyglądało. E, także tutaj mamy na dwa. No i drzwi, drzwi oczywiście też by musiały być drewniane. Drewniane. To tak sobie myślę tutaj, byśmy polecili może z tymi pakietami i z Sulani właśnie, wyspiarskie życie, moi drodzy. Wyspiarskie życie, tutaj jakiś taki kolorek.
<laughs> Wiecie, no dla mnie te kolory są... Hmm. No nie do końca mi się podobają. Ja zawsze mam problem z tymi kolorami, naprawdę. Jejku. Ech, no nic, nie będziemy brali z wyspiarskiego życia. Ja muszę sobie coś znaleźć tutaj innego po prostu i tyle drewnianego. No. Tak, żeby mi to wpasowało się też, no, w okolice. <laughs> Także no kurczę, no wyspiarskie najbardziej pasują. Ewentualnie takie wziąć sobie wysokie. To no są mega jasne, a ten kolor zaś mi nie odpowiada. Ewentualnie takie. I tutaj w za... Kurczę, no nie ma miejsca tutaj tak za bardzo. Przez te schody. Chyba że zrobimy tutaj taką otwartą wnękę, tutaj jakieś tam mebelki i tak byśmy zostawili z otwartym, nie? Jejku, ogólnie się mega cieszę, że nasza simka będzie miała tutaj, yy, wiecie, dom. <laughs> e, dom. Tylko no zobaczymy, jak to będzie właśnie wyglądać. No fajnie jakby to właśnie wyglądało tak, jakby ona sama zrobiła te drzwi wszystkie, także polecimy sobie raczej z takimi mocnymi drzwiami. E, aha, to ma być kuchnia, więc w sumie tu łazienka, tutaj kuchnia. No to byśmy mogli wziąć, moi drodzy, takie wysokie łuki. Wysokie łuki. O. I będzie taka otwarta przestrzeń, nie? Natomiast u góry już weźmiemy sobie mniejsze drzwi i tutaj byśmy, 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 byśmy wzięli. Jakieś drewniane właśnie. Te kurcze, te wezmę. Jeśli chodzi tutaj o łazienkę. Niebieskie. Czemu nie? O.
Dobra. <laughs> Łazienka i pralnia, nie? Łazienka i pralnia, a tutaj byśmy polecieli może, zna-, może nie takie drzwi. No i ona tutaj na razie sama będzie mieszkać. No to... Hmm. Mamy jedenaście tysięcy. No szaleję, szaleję cały czas, kurczę. Szalejesz za bardzo. No nic, no chyba będę musiała wziąć tutaj, co są te. Okej, i tutaj e, tak, e, damy tutaj tak postawimy, dobra. To góra by była ogarnięta, a tutaj, tak jak wam wspominałam, to byśmy sobie zrobili te barierki. E, drewniane muszą być. No szkoda, bo na balkonie to tak fajne inne by były, no ale dobra, to możemy, a w sumie takie, o, zwykłe, nie? I wtedy bym się zastanawiał, a nie, nie mogę sobie skopiować, bo to są drzwi wysokie na dole. Ale tutaj też byśmy sobie takie szklane wzięli, drewniane, szklane, wiecie o co chodzi. O, na przykład coś takiego, coś ten deseń. O, tak na środeczek. Chociaż kurczę, teraz się zastanawiam, bo tutaj one są naprawdę ładne. Ja chyba je wezmę. Jak to na dole wygląda, no. Ładne są te drzwi. O, te ciemne. I tutaj też byśmy wzięli te. Dobra, no będzie tak troszeczkę nowocześnie. Trochę tak, no. Skała i kamień. Skała i kamień. E, no to byśmy musieli sobie tutaj e, raczej takie... Chociaż to powinien być chyba drewniany. Dobra. Aha. Czyli coś takiego byśmy musieli mieć. O, ewentualnie takie coś. Nie ma tu czegoś innego jeszcze okładzina? No tak dziwnie. Taki dom. <laughs> Trochę dziwnie. I słoma u góry, tak średnio by to pasowało. Hmm. No zobaczymy. I tak trzeba ten dach ogarnąć, tak czy siak.
Mm, także zobaczmy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Sama trochę jestem ciekawa. Nie ukrywam. Dobra. <laughs> Jezu. Ej, wiecie, wiecie, że ja w budowanie to ja tak no średnio. Ale staram się. Staram się jak mogę. To dajmy niżej, to dajmy <laughs> niżej. O Jezu. Dobra. Okej. I teraz... Yy... Ej, fajne. To jest fajne. Takie drewno to jest takie, nie? Mm, naturalne drewno. Fajne. Może być. To w sumie nie będzie to już tragicznie wyglądać. Oczywiście no nie jest to jakieś piękne. No takie trochę nowocześnie za bardzo wygląda moim zdaniem. Mm. Ewentualnie tutaj mamy takie drewniane. Co dziwnie to wygląda, ale okej. Nie jestem przyzwyczajona, wiecie, nie jestem po prostu przyzwyczajona do takich rzeczy. Kurczę, ja sobie pokoje wydzieliłam, wszystko sobie pięknie wydzieliłam, a tutaj wypadałoby jeszcze okna ogarnąć. Także tego. Tu, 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 tu. To są fajne. Czy ja kolorystycznie sobie dobiorę? No chyba nie właśnie. No i to, to będzie problem. Mm. To jest czego? To jest takie na czerwono. No, to... Yy, <laughs> e, takie tam, nie? Takie tam macie. Tutaj ewentualnie. Tu, tu. Nie. Ajajaj, no i widzicie, no i tak to się u mnie kończy, nie? Ja mam zawsze problem właśnie z tymi oknami, z tym wszystkim po prostu, żeby to jakoś zgrać ze sobą ładnie. No, taki mały problemik. Czekajcie, dajmy na dół, na dół. No i tak, no tu jest kuchnia. W kuchni może, moglibyśmy mieć takie otwarte okno. Tylko ono jest bardzo wysokie. Ale meble powinny wejść. I możemy mieć w zasadzie tutaj takie otwarte. To niczemu nie przeszkadza, nawet to bardzo fajnie wygląda. To byśmy mogli wstawić tutaj.
Na razie wstępnie to tak poukładam. Wiecie, ja to później będę zmieniać, rzecz jasna, oczywista. Też mamy takie okienka, nie? Fajne. No, <laughs> jako tako. No i tutaj mamy ten problem, ale dobra. Okej. No i z tej strony nie widzę, no bo mi drzewa zasłaniają. Drzewa mi zasłaniają, no. Także nie wiem. <laughs> Nie wiem. Tutaj byśmy w zasadzie mogli mieć też otwarte okno. Yy, tylko nie wiem później, jak ja sobie rozmieszczę po prostu, wiecie, yy, meble, nie? I tutaj byśmy polecieli z dwoma takimi. Nie za dużo tych okien. Ech. Okej, no i na górę, na górę, na górę, na górę. No to tutaj bym już sobie nie wstawiła, no ewentualnie. To byśmy przesunęli tu, to byśmy... Aha, bo tutaj zaś jest, aha. Bym musiała sobie tak dopasować jako taką, w ten sposób. I tutaj byśmy już polecieli sobie z takim oknem. Tu byśmy polecieli tak. To ma być w zasadzie tutaj też byśmy mogli mieć otwarte, ale po co? To możemy sobie wydłużyć, o, w ten sposób. Czy tutaj potrzebujemy okna? Nie, nie jestem dobra w okna. <laughs> Nie jestem dobra w okna. I to widać. Teraz. I tutaj byśmy mogli takie krzywe, jak tu paga. No i dobra. Także y, dom pełen okien. Dom pełen okien. Masakra. Tu możemy takie drewniane dać. Może takie ciemne? Nie, fuj. Okej. Zaczekajcie, to jeszcze tutaj.
To już jest najdłużej? O. Właśnie to bym sobie troszeczkę wydłużyła, bo by mi się to bardziej podobało, takie wydłużone w ten sposób. No nie wiem. Tylko te drzwi zaś mi tu włażą. No szkuśka, wódka, no. <laughs> Chyba że to bym skróciła, to bym... No nie no, lepiej to wygląda jak jest... Ech, no nic, dobra. Dobra, niech e, tak na razie będzie. No, e, piękniejszego domu nie umiem zrobić. Przyk- przykro mi bardzo. <laughs> Przykro mi bardzo. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś boleć po oczach. I tak, tutaj to możemy sobie wstawić. E, wiecie, to jest na razie to tak wstępnie, mocno wstępnie. E, no bo gdzie bym miała, co, jak? Okej, wanienkę możemy sobie też tutaj wstawić. Na wszystko jest miejsce. W końcu będzie miała dom dziewczyna. Ileż można było czekać na ten dom, nie? E, także tak. E, lusterko możemy sobie gdzieś tutaj na razie zamieścić. To możemy oczywiście do niej do sypialni sobie dać. Mm, może na razie ona nie jest jakaś piękna, cudowna, ale z czasem, kto wie, <laughs> może to jakoś będzie wyglądać. Miejmy nadzieję. Mm, do jogi, no to możemy w zasadzie tutaj sobie zamieścić, to dajemy sobie też tutaj, to będzie jej taka ala pracownia. Mm. Skrzynkę na listy, no możemy zamieścić, no tutaj tak na widoku troszeczkę, ale wiecie, no chociaż nie, no, bo wiecie, to powinno być schowane, no bo teoretycznie to nie mamy takiej rzeczy. No i tak na razie prezentuje się jej dom. Ja mówię o salonie i tak dalej, gdzie, gdzie ona ma mieć telewizor, jak tutaj telewizora mieć nie będzie. No, ale będą jakieś tam rzeczy drewniane, to na pewno. Także na chwilę obecną tak to wygląda. No jeść na razie będzie chodziła tutaj do ogniska, także to ognisko to na razie sobie tutaj może przeniesiemy. Także moja droga, masz dom, masz swój dom, na razie wygląda on tak. Zbudowałaś sobie go <laughs> własnymi rękami. I tak, nakarm. I nakarm. E, Także taka sytuacja, moi drodzy. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam jakoś bardzo. E, naprawdę mam taką cichą nadzieję. No ale wiecie, no to też trzeba zrobić, poogarniać takie rzeczy. Podlej teren, chodź. Podlałaś, a jabłonka tutaj jest jabłonka. Proszę cię. Sprzedaj wszystko.
Dobra, tutaj nie musisz. No ale musisz pogadać z roślinami. No, no, no niestety jesteś na to skazana, żeby to mieć ogarnięte jak najbardziej. Jak najbardziej. Ale moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Także dzisiaj, no, tworzyliśmy jej domek, no. Yy, może z czasem on się jakoś rozwinie i będzie lepiej wyglądać. Zobaczymy. Wszystko się okaże w praniu. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!